Kurde. Znów poradnik. Znów z Linuxa. Kurde, co ja mogę nagrać innego? Nagraj jakąś grę. Tak dla odmiany. No łatwo ci powiedzieć, tylko powiedz jaką. W C S a zagraj. Nigdy w niego nie grałeś. Ale ja... Słuchaj, albo robisz odcinek z C S a, albo kończymy współpracę. No dobra, spróbuję. Siemaneczko moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w tym odcinku. Mam nadzieję, że humor wam dopisuje, bo mi tak, bo dzisiaj jest odcinek, w którym będę pompował, a mianowicie będę dzisiaj robił za każdą jedną śmierć w C S ie dwie pompki. Tak, wiem, powinno to być coś takiego, że robię za każdą jedną śmierć jedną pompkę, ale po prostu, wiecie, ja po prostu chciałem sobie zwiększyć stawkę, dlatego że według mnie to jest po prostu za mało. Ale jeżeli wam takie odcinki się podobają, to kliknijcie łapkę w górę pod tym filmem, zostawcie subskrypcję na tym kanale, tutaj będziecie mieli instrukcję, jak to zrobić, jeżeli by ktoś nie wiedział. A ja tymczasem przechodzę do odcinka, bo nie chcę zanudzać po prostu was i piszcie po prostu, zostawcie pozytywny komentarz, co byście tutaj chcieli więcej zobaczyć. Tak więc ja bez przedłużania zapraszam na film. Oczywiście wy nie zapomnijcie zostawić tutaj łapeczki w górę, e, a ja sobie włączam tak, graj w C S G O i wybieram sobie opcję Deathmatch, grupa Sigma, klikam graj. No i zaraz sobie zobaczymy, ile pompek oczywiście uda mi się uzbierać. Mówię, jeżeli wam się takie filmy, aku-, filmy akurat podobają, to kliknijcie łapkę w górę pod tym filmem, żeby wiecie, był zasięg. E, Mam tutaj w rogu licznik moich śmierci i zobaczymy, ile mi się po prostu tych śmierci uda uzbierać. Hmm. Możecie mi też pisać w komentarzu propozycje na kolejne filmy, które byście chcieli tutaj oglądać, a ja sobie wybieram grupę terrorystów. Przeważnie gram terror... Nie, za dużo. To antyterroryści, bo, anter... bo terroryści już mieli, wiecie, dużo. I chyba teraz mamy rozgrzeweczkę, to sobie zobaczymy. W ogóle nie, mam inny pomysł. Wybrałem sobie deathmatch e, i nie wiem, jak to funkcjonuje, bo gram w C S a mało, ale dam sobie, że te śmierci będą liczone od teraz. Kurde! No to już jedną śmierć mamy, czyli już dwie pompeczki wleciały. Ja tego w sumie nie będę liczył, bo, e, bo mam tutaj e, licznik i zobaczę, ile mi się uda uzbierać. Miał być za jedną śmierć dwie pompki, także musimy uważać bardzo. Musimy być... Aj, ja pierdzielę! Ale prawie było, dobra. Kurde, z A W P, z A W P za bardzo właśnie nie umiem grać. Ale zobaczymy sobie, jak to wyjdzie. Jestem w ogóle ciekawy tych wrażeń. Zagrałem sobie chyba tam, wiecie, parę meczy w C S A jak y, poza filmem już. Mm, tylko ja się tutaj teraz muszę chować bardzo, bo, y, bo A W P jest taka... Kurde! W ogóle może sobie zrobię inaczej. Może sobie zrobię taki film oddzielny, że, że za każde jedno zabójstwo będę, nie wiem, Robił jeden przysiad czy coś, nie wiem, coś w tym stylu może myślałem. Oj, dobra, uważamy. Schowam się tu, skampia na niego, może ciekawe czy przyjdzie. Ja pierdzielę, nic mi teraz nie wychodzi. Nie, nie wiem dlaczego tak jest, ale dobra, kupię sobie coś mocniejszego. E, oj, włączyłem menu przez przypadek. No i dobra, no i zobaczymy teraz co mnie czeka. Jaką kartę wylosuję. E, może akurat się tutaj trochę poszczęści dla mnie. Psz. Kurde jego mać, no. Ale w ogóle zobaczcie, jak to szybko idzie. Za, za jedną śmierć mam, za jedną śmierć mam e, dwie pompki. To za pięć śmierci mamy już tych pompek dziesięć. Także jest grubo, moi drodzy, jest grubo, bo ciek- jestem ciekaw, nie? Na koniec filmu ile mi się po prostu ich uzbiera. Deathmatch nie wiem, czy trwa dziesięć czy siedem minut. Mi pokazało w ogóle, że siedem. Wybrałem deathmatch, dobra, niech i tak będzie. Mm. Dobra, teraz za strzelby. Chociaż w ogóle w deathmatchu to jakoś tak naj, najlepiej yy, będzie. Ja sobie w ogóle ściszyłem tą grę, nie żeby co. Nie wiem, czy podgłośnić wam, czy co. Może podgłośnię. Mm, będzie lepiej, będzie... Chociaż tak, sobie podgłośnię. Nie no, ja tymi broni po prostu wiecie co, nie umiem grać. O! Jest! <laughs> Jest, ale siedem H P mi zostało. To nie wiem właśnie co, co teraz robić. Yy, bo jestem trochę... Trochę się boję, powiem szczerze. Trochę się boję, nie wiem, czy się w ogóle liczy taka śmierć, jakbym teraz stąd skoczył. Z tego wieżowca. Chyba to się nie liczy taka śmierć, ale... Yy... Ojć! O, dobra. Przynajmniej zabiłem. Miałem też szczęście, miałem też szczęście po prostu, że, że on stał w miejscu, nie? Mogłem tu nie wychodzić. Ale trudno, już no stało się. No dobra, mam teraz na szybko broń. Psz, zobaczmy coś, yy, zobaczmy co mnie teraz czeka. Tu już widzę jeden zabity. Dobra, to problem z głowy przynajmniej. A nie. Problem nie z głowy. Kurde, już się wystraszyłem. Żebym tylko swojego nie zabił, nie? Bo... Bo to taki bonus trochę. Będę robił więcej pompek za karę, że, że swojego zabiłem. O! Czy go za... Jest! I chyba head nawet był, mi się wydaje.
Szczerze trochę mam słabą celność, wiecie, bo, bo jak mówiłem, że mało gram w C S a, to celność też mi nie, automatycznie nie, nie wskoczyła, dobra, więc yy, dlatego nie, dlatego nie umiem dobrze wycelować w głowę. Gram po prostu na czuja. Nie wiem, mam jeszcze w planach robić fajne odcinki z horrorów, na przykład jakichś gier. Yy, swoją drogą, jeżeli was takie coś interesuje, to piszcie. <clears throat> Może jakieś challenge na tym kanale. Jestem w ogóle ciekaw waszego zdania. Chociaż z drugiej strony, wiecie, to, to nie jest w sumie e, aż tak dobrze tak grać. Myślałem, że to jest fajniejszy ten C S. W ogóle teraz C S za darmo. E, każdy, kto chce, może sobie pobrać. Tylko słyszałem takie coś, że, że tutaj nie ma tej ochrony przed cheaterami. Jeżeli ktoś chce e, nie mieć cheaterów, to powinien sobie pobrać Prime'a. A Prime już jest właśnie płatny, także e, czekajcie, ja sobie to trochę ściszę. Bo jednak dla mnie to jest za głośno. Hmm. Ale zobacz, o kurde! Od tyłu mnie zaszedł. Nie, no dobra. Kurde, chyba trochę dzisiaj tych pompek będę robił, ale już się powoli deathmatch kończy. No i proszę bardzo ładnie. Zabity. Tylko właśnie teraz się wszędzie można ich spodziewać. Chyba za dużo gadam, właśnie się rozpraszam. O nie, A W P. Znowu. A ja nie umiem grać A W P. I to jest najgorsze właśnie. Ale z, z drugiej strony to trochę śmieszny taki odcinek. Trudno, najwyżej wypompuję się na koniec filmu i, i tyle będzie. Jestem w ogóle ciekaw, ile mi się już tych pompek nazbierało, bo, bo nie liczę tego, nie? Tutaj będzie, jak mówiłem, licznik. Ale... Kurde, myślałem, że to nie mój. Aj! Kurde, no. Coś nie pykło. Ale dobra, zostało nam trzydzieści pięć sekund. Ale kurde, ile ja razy jeszcze mogę zginąć przez te trzydzieści pięć sekund? W ogóle ja myślałem, że deathmatch trwa dziesięć minut. Jakby to trwało dziesięć minut, to słuchajcie, jeszcze byłoby więcej szans, żebym po prostu zginął. Ale... Ale jak od tyłu cię zachodzą ludzie, to, to wiecie sami, jak to jest i... I po prostu... O! Udało się. Jest! Ale to nie wiem, czy to ja. No... Byłem przynajmniej tego zdania, że w niego trafiłem, ale tutaj we ws- pokazuję, współpracowaliśmy razem. Zwycięzca. Dobrze, zobaczymy, kto tutaj ma pierwszy, kto drugie, kto trzecie. Eee, no i jak widzimy, nasz deathmatch po prostu się skończył. Eee, także co, ja już nie będę tutaj po prostu przedłużał, wychodzę z tej rozgrywki. Eee, i co? I po prostu, i po prostu zaczynam robić pompki.
Meet me under shining lights. I've been waiting right here all my life. Feelings you can't deny.